To jest już ósmy dzień vloga w drodze do stu tysięcy obserwujących i sześćdziesięciu sześciu kilogramów. Jedna duża zmiana to jest to, że od dzisiaj właściwie vlog będzie się pojawiał tylko i wyłącznie na YouTube i TikToku. Anna Sośnierz, trenerka, więc tam zapraszam po vlogi i na relacji dnia też będę Wam go dodawać. Więc jeżeli chodzi o wagę, to sześćdziesiąt cztery kilogramy dzisiaj, czyli mniej, zwróć uwagę, znowu mniej, e, o właściwie pół kilograma niż wczoraj, czy nawet kilogram, później to sprawdzimy. Jeżeli chodzi o ruch, to był dzisiaj rano trening rozciąganie i rolowanie, wieczorem trening e, Jesteś Warta, taki dobry ruch, czyli początek. W międzyczasie ponad dziesięć tysięcy kroków, były nawet lody, e, jeszcze, jeszcze przed, wiecie, kolacją, więc e, dlatego też ta waga tak wygląda. Więc różnica wagi wiadomo jaka jest. Dzisiaj przez to, że cały dzień nie było prądu, to po prostu cały dzień mam porozwijane. Ja nie lubię, jak są takie właśnie zmiany. I tyle. Do zobaczenia jutro, tylko że YouTube, TikTok. Wszystkiego dobrego. Pa!